Syreny zawyły również u nas. Gdy mieszkańcy Świdnika chowali się w domach, a myśliwce ruszyły w powietrze, nikt nie miał wątpliwości. Wojna znów zapukała do naszych drzwi. W tym samym czasie, na terytorium objętym atakami, głos zabrał Radosław Sikorski. To, co pokazał i powiedział z Kijowa, mocno zapadnie wam w pamięć. Cześć, tu Alicja z kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś poruszymy temat, który wzbudził emocje w całym kraju. Rosyjskie drony znów przekroczyły granice. A nasz szef M S Z zareagował w samym sercu ogarniętej wojną Ukrainy. W nocy z dziewiątego na dziesiątego września sytuacja w Polsce uległa gwałtownemu zaostrzeniu. Nad wschodnią częścią kraju ogłoszono alarmy przeciwlotnicze, a na niebie rozegrał się dramat, który do tej pory znaliśmy głównie z relacji zza wschodniej granicy. Zgodnie z oficjalnymi doniesieniami, rosyjskie drony wielokrotnie naruszyły polską przestrzeń powietrzną. Według szacunków mogło chodzić nawet o dwadzieścia bezzałogowych jednostek, które przekroczyły granicę w czasie zmasowanego ataku na cele na Ukrainie. Reakcja polskiego wojska była natychmiastowa. Myśliwce poderwano w trybie alarmowym, a współpracując z jednostkami NATO, udało się zneutralizować najpoważniejsze zagrożenia. Dla wielu był to moment przełomowy. Nie tylko pokaz siły, ale również sygnał, że Polska nie pozostaje bierna wobec prowokacji. Sojusz działa, a Polska nie jest sama. Mimo to, wydarzenia te wywołały ogromny strach wśród mieszkańców. Alerty R C B i dźwięk syren alarmowych sprawiły, że w miastach takich jak Świdnik zapanowała atmosfera prawdziwej grozy. Ludzie chowali się w domach, przerywali codzienne czynności, wielu z niepokojem sprawdzało komunikaty. Po raz kolejny okazało się, że wojna wcale nie jest tak daleko, jak mogłoby się wydawać. Na tym tle bardzo mocno wybrzmiało wystąpienie ministra Radosława Sikorskiego, który przebywał właśnie z oficjalną wizytą w Kijowie. Podczas gdy w Polsce rozbrzmiewały syreny, on również usłyszał alarm. Tym razem w stolicy Ukrainy. Wraz z miejscowymi musiał schronić się przed potencjalnym atakiem. Jak zaznaczył, Ukraińcy funkcjonują już w tych realiach od ponad trzech lat. Mają ustalone procedury, wiedzą, jak reagować. Strach nie jest już czymś nadzwyczajnym, ale elementem ich codzienności. Minister Sikorski, nie chcąc ograniczyć się wyłącznie do słów, opublikował w serwisie X poruszające nagranie nocnego Kijowa. Pokazał tętniące życiem miasto, restauracje otwarte mimo ryzyka, ulice pełne ludzi, sklepy funkcjonujące jak zwykle.
Ten obraz był kontrastem dla sygnałów alarmowych informacyjnego chaosu, który dotarł także do Polski. Sikorski podkreślił, że siła społeczeństwa tkwi w jego odporności. Ukraińcy, jak mówił, nie tylko bronią kraju z bronią w ręku, ale także przez to, że nie pozwalają, by ich życie zostało całkowicie zdominowane przez strach. Jego słowa szybko obiegły media w Polsce, bo w obliczu wtargnięcia rosyjskich dronów w polską przestrzeń powietrzną, także u nas temat wojny przestał być czyjąś sprawą. Zamieszczone nagranie stało się symbolem miasta żyjącego mimo wszystkiego, ludzi, którzy nie dali się złamać. Zderzenie tego obrazu z wydarzeniami w Polsce, w których cywile znów musieli nasłuchiwać dźwięków syren, wzmocniło poczucie jedności, ale też konieczności gotowości. Nie możemy dłużej żyć w złudnym przekonaniu, że jesteśmy z dala od zagrożenia. Rosyjskie prowokacje w przestrzeni powietrznej NATO to nie tylko test dla systemów obronnych, ale również próba zastraszenia. Tym razem się nie udało. Zarówno nasze siły zbrojne, jak i NATO zareagowały zdecydowanie. Ale pytania o przyszłość pozostają otwarte. Czy to był jednorazowy incydent? A może początek nowej strategii presji na państwa sojusznicze? A jakie są wasze przemyślenia na temat tych wydarzeń? Czy czujecie się dziś bezpiecznie? Czy Polska jest gotowa na więcej takich prowokacji? Zostawcie komentarz, dajcie znać, co sądzicie o słowach i działaniu Radosława Sikorskiego. Subskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy, by być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami w Polsce i na świecie. Do zobaczenia już wkrótce.